Dziś na mojej stacji pojawił się Volkswagen Scirocco i tu niespodzianka, miało być pięknie, a brakuje tabliczki znamionowej, która została zniszczona podczas remontu lewej strony pojazdu. Nieokreślony zatem kolejny termin badania, określone usterki, ale klient pojechał do starostwa, w starostwie dostał skierowanie na nadanie tabliczki nowej zastępczej, zrobił to tabliczkę i wrócił do mnie na ponowne sprawdzenie usterek. Pisałem ponowne sprawdzenie usterek, pisałem nowy przebieg, wypisałem zaświadczenie, określiłem termin kolejnego badania i sprawę zamknęliśmy. I tak powinno być zawsze. Po jakiejś chwili przyjechały do mnie dwie Skody, takie same Skody, Skoda Rapid dwa tysiące piętnasty rok i dwa tysiące szesnasty. piętnasty z lewej strony na słupku tabliczka oryginalna, do szesnastki podchodzę, a tutaj brak tabliczki. Myślę, kolejny negatyw. Ale nie, tabliczka jest po drugiej stronie pojazdu na prawym słupku. Morał z tego taki, że nie działamy szablonowo, czego Państwu i sobie życzę.